Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj muszę krótko, bo tu gdzie przebywam jest bardzo gorąco, a ja za gorącem jakoś chyba nie bardzo przepadam, chociaż lubię, jak jest ciepło. Niemniej informuję Was, że otóż udało się nałożyć kalki na Wildcata i teraz będzie taki krótki film z tym nakładaniem kalkomanii. I cóż rzec więcej. Zapraszam Was bardzo serdecznie na niego. A zatem nakładamy kalkomanię. Jak zwykle w przypadku kalkomanii Techmodu oczywiście trzeba uważać, one są dość cienkie, chociaż jak wiemy Techmod zmienił niedawno formułę i trochę inaczej te kalki przygotowuje. No może nie tak niedawno, ale już będą chyba może i ze dwa lata, nie pamiętam dokładnie. No ale zawsze przy kalkomaniach trzeba uważać, więc to, że ja tutaj je przesuwam skalpelem, to nie znaczy, że zawsze i w każdym przypadku należy tak robić. No, jednak bez jakichś tutaj wielkich trudności te kalki da się nałożyć. Jak widać, czasem trzeba naprawdę dobrze je doprecyzować, że tak powiem, żeby znalazły się dokładnie na swoich miejscach. No tutaj jest to właśnie szczególnie ważne w przypadku tych, które się znajdują na kadłubie, żeby je odpowiednio ze sobą wyrównać. Trzeba właśnie spojrzeć pod takim kątem mniej więcej i odpowiednio je dosunąć na ostateczną lokalizację.
Tutaj oczywiście też trzeba uważać z tymi kalkami na osłonie silnika, chociaż według mojej wiedzy aż tak chyba równo być nie muszą, bo widziałem przypadki, chociaż to były samoloty już współcześnie odrestaurowane, gdzie wcale tak równo nie były. No ale zawsze warto się postarać. Tutaj godło jeszcze jednostki, oznaczenia zestrzeleń, nazwa samolotu. Tutaj są różne warianty, żeby można było dać z jednej albo z dwóch stron to oznaczenie. Ja dałem ostatecznie z jednej. No jeszcze pasy, te takie wykładziny gumowe dojścia do kokpitu.
I kalkomanie na osłonach kół. Tam również są. I tutaj jeszcze trochę stencilingu, który jak wiecie zazwyczaj pomijam, ale tutaj akurat ten fragment Wam pokazałem. I na zakończenie śmigło. I kalkomanie na tymże śmigle. Tym razem końcówki pomalowałem na żółto, bo to jednak daje lepszy efekt, ale pozostałe kalki zostały naklejone. Na koniec Mark Fit Strong, z tym, że trzeba z nim jednak uważać, bo może zostawiać ślady na lakierze, które później trzeba wycierać. Ale nie jest to aż tak znów wielki problem.
No i jeszcze na pozostałe kalkomanie też został on nałożony. Co ciekawe, firma Tamiya wypuściła jeszcze Markfit Super Strong jako nowość i będę musiał go e, chyba kiedyś przetestować na jakieś super ciężkie kalki, może od Akademii. Ale może też i lepiej, żebym nie miał takiej okazji, nie musiał. A tutaj już widzicie zdjęcia, a po zdjęciach będzie podsumowanie odcinka. No dobrze, relacja na dzisiaj, no, na ten tydzień zdana, więc dobrze byłoby zapowiedzieć, co będzie w przyszłym tygodniu. No w przyszłym tygodniu mam nadzieję jakoś tego Wildcata powoli dokończyć, no ale jak zwykle czas pokaże, jak to się wszystko potoczy i jak to się wszystko powiedzie. Na razie bardzo Wam dziękuję za obejrzenie mojego filmu, dziękuję Wam za wszystkie lajki, łapki w górę, wszystkie kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, za wszelką pomoc. Bardzo, bardzo za to wszystko Wam dziękuję i bardzo jestem Wam za to wszystko wdzięczny. No i cóż, tradycyjnie dzięki, trzymajcie się, cześć!